Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest przedział monotoniczności i ekstremum funkcji jednej zmiennej. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania oraz tablica ze wzorami na pochodne. Moi drodzy, na tablicy mamy przedstawioną pewną funkcję y równa się. No i będziemy starali się wyznaczyć tutaj przedziały monotoniczności i ekstremum funkcji. I jak się za to zabrać? No więc przede wszystkim naszą funkcję możemy przedstawić na dwa sposoby. I zapiszemy sobie i pierwszy sposób, czyli ten, który mamy na tablicy, i drugi, który pomoże nam policzyć pochodną. Czyli możemy także zamienić naszą, nasz pierwiastek na potęgę. I pamiętajcie, że wymiennie posługiwać się tymi dwoma e, tutaj postaciami, ponieważ w niektórych przypadkach one będą Wam ułatwiać, a w niektórych będą utrudniać. No więc rozpoczynamy. Pierwszy krok, zawsze i wszędzie wyznaczamy dziedzinę naszej funkcji. I teraz tak, przyjrzyjmy się naszemu wyrażeniu i zobaczymy tutaj, że nasza funkcja jest przede wszystkim bardzo ciekawa, bo zawiera pierwiastek trzeciego stopnia, pod którym znajduje się x kwadrat. No więc tak, wiem, że pod pierwiastkiem trzeciego stopnia może być dowolna liczba. To może być ujemna, dodatnia, zero, czyli na dobrą sprawę nie mam żadnych zastrzeżeń do mojej funkcji. Czyli wpisuję, że dziedziną mojej funkcji jest po prostu zbiór liczb rzeczywistych. No to teraz, jak już dowiedziałam się, jaka jest dziedzina mojej funkcji, idę do kroku drugiego i tutaj a, zdecydowaliśmy się na inną adnotację, więc mamy tutaj dwa i wyznaczamy dziedzinę naszej funkcji. No więc tak, mój y' będzie się równał. Pochodna z trzech to jest zero minus i do pochodnej użyję teraz drugiej postaci, czyli to będą dwie trzecie x do potęgi dwie trzecie minus jeden, czyli minus jedna trzecia. I teraz chciałabym, żebyśmy tę pochodną, tę postać zapisali możliwie jak najprościej, czyli to będzie tak. zero już mogę pominąć, czyli minus dwie trzecie razy jeden przez i teraz y, x do... Y, dlaczego mam jeden? Bo jak mam potęgę ujemną, to to wywracam, czyli będzie x do jednej trzeciej, a x do jednej trzeciej to jest po prostu pierwiastek trzeciego stopnia z x. Dlaczego warto jest to zrobić? Dlatego, że w takiej postaci nie widzielibyśmy, że tutaj pojawia się ułamek, który dla nas też jest niekorzystny, bo okazuje się tutaj, że dziedzina naszej pochodnej jest troszeczkę inna niż dziedzina funkcji. Ponieważ ja tutaj nie mogę na przykład wstawić zera, bo inaczej będę miała w mianowniku zero. Czyli muszę je wyrzucić z mojej dziedziny, czyli będą to liczby rzeczywiste z wyłączeniem zera. Pozostałe liczby dodatnie czy ujemne są dla mnie w porządku. I tutaj taka uwaga, którą będę powtarzać. Pamiętajcie, że dziedzina pochodnej może być równa lub mniejsza od dziedziny funkcji.
Lecimy więc do kroku trzeciego. W kroku trzecim przyrównujemy naszą pochodną do zera, czyli y' równa się zero wtedy i tylko wtedy, gdy nasze wyrażenie minus dwie trzecie razy jeden przez pierwiastek trzeciego stopnia z x równa się zero. No i mamy do czynienia z takim równaniem i co z nim zrobić. Wiemy, że nasz mianownik nie może być równy zero, no bo nie może po prostu z zasady. No więc przyrównujemy do y, zera tylko nasz licznik, czyli minus dwa razy jeden, czyli minus dwa równa się zero, co jest sprzecznością, czyli sprzeczność, a zatem w tym podpunkcie mamy brak rozwiązań. Czyli, moi drodzy, co nam mówi brak rozwiązań? Jeżeli mamy brak rozwiązań, to oznacza, że tego ekstremum tutaj nie będzie, bo nie ma punktu, w którym pochodna jest równa zero. No więc teraz lecimy do punktu czwartego, w którym badamy znak pochodnej. Czyli nasza pochodna y' jest większa od zera, wtedy i tylko wtedy, gdy nasze wyrażenie minus dwie trzecie razy jeden przez pierwiastek trzeciego stopnia z x jest większe od zera. I zobaczcie, co tutaj się dzieje. No więc, moi drodzy, yy, musimy tutaj zrobić yy, taki, można powiedzieć, tak zwane machanie rękoma, ponieważ my nie chcemy tutaj za bardzo wyliczać jakoś te, tej nierówności, tylko wyobraźmy sobie, zobaczcie. Mamy zbadać x, dla których ta nierówność, ta pochodna jest większa od zera. I tak, wiemy, że to wyrażenie jest zawsze mniejsze od zera, tak? No wiemy. Czyli tu jest minus. A to wyrażenie jest jakie? Ono zależy, no jedynka jest dodatnia, więc na nią w ogóle nie patrzę. A to wszystko zależy od pierwiastka trzeciego stopnia z x. Żeby uzyskać dodatnie elementy, musiało być tutaj też ujemne, żeby minus i minus dał mi plus. Czyli kiedy mój pierwiastek trzeciego stopnia jest, z x jest ujemny? No wtedy, kiedy x też jest ujemny, bo wtedy dostanę e, pierwiastek na przykład z minus osiem to jest minus dwa, z minus dwudziestu siedmiu to jest minus trzy. Czyli ujemne x dadzą mi ujemne pierwiastki trzeciego stopnia. Czyli wiem, że to się dzieje dla x mniejszego od zera. No więc już rozwiązałam nierówność, czyli mój wniosek, funkcja w tym przedziale rośnie. No to teraz patrzę, co się dzieje, kiedy y' jest mniejszy od zera. Czyli to jest równoważne temu, że minus dwie trzecie razy jeden przez pierwiastek trzeciego stopnia z x jest mniejszy od zera. I ponownie, to jest cały czas ujemne, czyli żeby tu było ujemne to mnożenie, to tu musi być teraz dodatnie, czyli minus i plus musi dać mi minus. I teraz kiedy to będzie dodatnie? No kiedy pierwiastek z trzeciego stopnia z x będzie dodatni, a on jest dodatni, kiedy x jest dodatni, czyli dla x większych od zera. Czyli moja funkcja wówczas maleje. Czyli wyznaczyliśmy sobie przedziały, zerkamy jednym okiem do dziedziny funkcji i do dziedziny mojej pochodnej i te zero tutaj jest jak najbardziej uwzględnione, że coś tutaj mi nie pasuje z nim. No więc moi drodzy, cóż, w podpunkcie piątym, w którym mieliśmy określić ekstrema, piszemy brak ekstremów, ponieważ nie dostaliśmy żadnego punktu, dla którego nasza pochodna jest równa zeru, co też musimy tutaj smutno napisać, że brak ekstremum. No więc moi drodzy, to jest koniec zadania. Jeżeli macie ochotę, zapraszam na pozostałe przykłady, które znajdziecie na naszym kanale związane z ekstremum i z przedziałami monotoniczności. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jakieś zadanie, wszystko to wysyłajcie na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału, życzę udanego dnia i do usłyszenia.